Siemanko, ja jestem VanderPlacek, a to jest Don't Starve, kolejny odcinek. No i cóż, od poprzedniego odcinka minęło? Minęło? Wydarzyło się naprawdę dużo w mojej prywatnej... What the fuck is this? W mojej prywatnej przygodzie z Don't Starve. Naprawdę dowiedziałem się już mnóstwo rzeczy o tej grze. Nie jestem już noobem i dopiero teraz zwróciłem uwagę sobie, po co mi to. Teraz to mi jest kompletnie potrzebne, więc naprawdę nie wiem, co z tym zrobić. Nie wiem, czy się da w ogóle spalić. Jezus, to da się spalić, już się bałem. Ale to mało daje, niestety. Więc niestety cóż, to zrobiłem niepotrzebne. I tu już mi, jak widzicie, chodzą potwory. No, potwory, gdyż spadł mi poziom umysłu. A żeby go sobie powiększyć, muszę coś sobie wynaleźć. Cute stone. Mi on jest kompletnie niepotrzebny, ale chyba to mi zostaje do wynajęcia. I dokładnie ogarnąłem się też. Kurde. A ja się go boję, że on mnie zaatakuje, chociaż on chyba atakuje dopiero, kiedy się ma... Kiedy ten poziom spadnie do zera. A tak czy siak, mam siekierę? Jezusie, ale się go boję. Czekajcie. Nie mam siekiery, fuck off this. Muszę sobie pozbierać trochę standardowych surowców, gdyż mi się sporo rzeczy właściwie skończyło. <gasps> O kurde, Wander, idiota. I jeszcze tak, kurde, był update, przyszła nowa wersja Don't Starve, a Windows Tale, a Windows Tale powiedziałem? A Winter Tale, który dodał do naszej gry zimę, oh yeah. No ale cóż, zanim przyjdzie jeszcze noc, ta ogółem zima pojawia się w 20 dniu, więc mam jeszcze troszeczkę czasu, żeby się na nią przygotować. Więc zanim przyjdzie, no Jezu, ja się go boję. Zanim przyjdzie noc, przydałoby się trochę tak ogarnąć z tymi podstawowymi itemkami. Głód mi na razie nie ciąży, to jest właśnie okej, tylko że mam bardzo mało tego jedzenia. Czekajcie, przydałoby się też ogółem. No, tu jest dużo kamienia, tu jest ten dziwny ptak. Dawno to jeszcze nie grałem na tym save'ie. Wiecie, co się przydało zrobić? Przydałoby się. A właśnie, jeszcze taki fajny news. Po ścieżce chodzi się szybciej. No, patrzcie, tak zwyczajnie, a tak po ścieżce. Po ścieżce. Po ścieżce. Widać, że szybciej, prawda? No i cóż, właściwie o, borówki odrosły, sweet. Przydałoby się zrobić pochodnie, gdyż chcę znaleźć dwóch... Chcę znaleźć kupę. Tak, chcę znaleźć kupę. Kupę może mi dać albo bawół, albo świnia, więc musimy znaleźć albo bawoła, albo świnie. Najczęściej właśnie bawoły występują w takich biomach trawiastych, takich sawannach właściwie. A świnie najczęściej właśnie w takich, czekajcie, nie wiem czy taki, o właśnie w takich lasach. I od razu jest taka informacja fajna. No właśnie, jak to się już trzęsie, bo mam mały poziom rozumu, który wciąż mi spada. Że te drogi często prowadzą właśnie do świń albo do Albo do bawołów, więc przyda się trochę pójść właśnie tymi drogami. Zaraz będę już robił tą pochodnię. I okej, idziemy dalej. Muszę znaleźć ścieżkę. Tutaj gdzieś była. Okej, jest ścieżka. Ścieżką będzie od razu szybciej, więc postaram się ją przemieszczać. I miejmy na... O. To ja widzę pierwszy raz. Jak gram w tą grę, widzę to pierwszy raz. No i cóż, szukajmy świni albo bawołów. O kurde, czekajcie. Okej, jest w łapce. Okej, jak widzicie, już odkrywam nowy... Kurde, tak właściwie nie wiem, czy coś zauważę. Ale te czarne ścieżki to jest coś dziwnego. Nie wiem, czy coś zauważę, bo... O, ul, spoko, kamienie. Gdyż jak widzicie, pochodnie dają mi... Co to jest? I bardzo mało tego światła. Dobra, będę musiał sobie... O nie, ten biom. Wiecie co? To chyba był zły pomysł, żeby podróżować w nocy. Pochodnie dadzą mi właśnie bardzo mało światło. Ale jakim jestem? O! <gasps> Obczaję to potem. Obczaję to potem. Teraz rozglądam. O, fuck! O, fuck. Słyszę pająki. Chyba mnie gonią. O kurde. Dobra, zaczekaj, aż będzie dzień. Jezu, słyszę, że do mnie idzie chyba. Tak mi się wydaje. Dawaj dzień, dawaj dzień. Ziomki, chcę dzień. O, okej, jest lak, jest dzień. Sweet. Okej, tam mieliśmy coś. O nie! O Jezusie! O kurde. Ale okej. Jest ten biom, czyli to mogą być świnki. Wyparujemy świnek. O, przy okazji też się zbrać netherowych itów. Będę musiał coś wynaleźć, gdzieś poziom rozumu mi wciąż spada. O, Jesus. Okej. A tu gdzieś... O, tu są pająki. O, to nieciekawie. I błagam, żeby tutaj były świnki. Błagam, dajcie mi świnki. Ja chcę świnki. Pigmeny właściwie. <laughs> Okej, mamy pudełko. Pudełko! Do czego służy to nawet jeszcze ja nie wiem. Właściwie mój rekord w Don't Starve to jest 23 dni, gdyż zabił mnie morsy, który doszedł w najnowszym update'cie. No i tak to się właściwie było. Tak to właściwie było. Więc jak widzicie, poznaję wciąż te nowe przygody i wciąż te nowych przeciwników, można tak powiedzieć. Okej, są kamyki. Skoro za darmo możemy sobie pozbierać. Ale... Yeah! Yeah! <laughs> Haha! Poziomki, spoczko. Znaleźliśmy świnki. Oh yeah, świnki. Oho. Świnki. Oh yeah, oh yeah. Okej, właśnie warto im dawać takie Takie roślinki, gdyż one zjedzą wszystko. Czekajcie, daleko one są od... Nie, no, nawet niezbyt. Gdyż świnki zjedzą wszystko, ale właśnie to mi nie jest potrzebne, gdyż po pierwsze to daje najmniej głodu i wiecie, już zgniłe. No. Tylko będę musiał sobie coś zaraz znaleźć, tylko pozbieram sobie kubki i zrobię farmę, bo z kubek można zrobić farmę i przy okazji można je nawozić. No, chodźcie, poziomki. Przy okazji właśnie w takiej wiosce może być król świń, który jak damy mu mięso, to on da nam złoto, więc jakbyśmy nie mogli znaleźć złota, to możemy mu dać to mięsko. I też słyszałam, że te świnki mogą z nami chodzić, jak nam będą ufać, tylko jeszcze nie wiem, jak to zrobić, żeby nam ufały, więc... Oh yeah! Oh yeah! <laughs> Coraz lepiej, kochani, coraz lepiej. Jeszcze poziomki. Trzeba by też zrobić sobie grill, żeby właśnie, żeby wiecie, żeby móc robić potrawę. O, nasionka. Nasionka są teraz ważne, skoro, oj, sorka. Skoro będziemy robić, kurczę, jak to się nazywa? A, skoro musimy, no właśnie, farmę zrobić. Okej, zbierzmy sobie wszystkie przy okazji poziomki. Dużo poziomek, to dobra sprawa. Przy okazji <gasps> lodówka. Trzeba też zrobić lodówkę. Będziemy musieli też nakopać kamienia. Gdyż właśnie kamień jest potrzebny do zrobienia lodówki, ale przedtem musimy odkryć Alchemic Engine? Chyba Alchemic Engine. No, tak. Okej, zesrało się. Masz to? Oh yeah. I mam kupek 4. Nie, nie dużo, nie dużo, powiem wam, nie dużo. Ale jak widzicie, będziemy mieli aż jeszcze 17, czyli rozdamy te wszystkie. I właśnie możemy dać jedną dla jednej świnki, bo potem on po prostu nie będzie głodna. Możemy jeszcze wrócić po tym, jak zgłodnieje i dać. I akurat na końcu drogi, jak widzicie, mamy... O, grób. O nie, grób. Z grobów czasami można dropnąć fajne rzeczy, ale czasami może wyjść z nich duch, no i... O nie! O ty kurde! Jak ja ich nie... O nie, moje borówki! Tfu! Poziomki. Oglądam też właśnie Roka, więc przyzwyczaiłem się, że mówię na poziomki borówki. Ale przydałoby się też zrobić bumeranga na tego właśnie patafiana. O Jezusie, ale to blisko jest, gościu. A, ale mnie wkurzają dyki. Okej, trawy mam już sporo. Tam był jeszcze kamień, ale ostatnia borówka. No nie, przedostatnia borówka. Jezusie, ale ten ekran wkurza. No, no i spoko. Weźmy sobie to jeszcze trawę właściwie. Jeszcze by nie. Jeszcze możemy wziąć jeszcze jedną. Mam na kilof? Nie, nie, kilofa nie mam chyba. O, jednak mam siekierkę. Ale kilofa nie mam. Kilof sobie zrobię teraz.
O, mam kilof. <laughs> Nie no, brawo za spostrzegawczość, Wander, brawo. I ogółem bym to sobie wykopał, ale skoro mamy mały poziom rozumu, może to się słabo skończyć. Okej. Spoko, wracam do domu, będziemy musieli coś sobie wynaleźć, byle co, gdyż teraz nieważne jest co wynajdziemy, ważne, żeby poniosło nam nasz rozum. Okej, drewno chyba mam jeszcze. O kurde, nie mam drewna. Więc jak widzicie, jest naprawdę słabo. No biłem kompletnie w tą grę, ale spokojnie, teraz będziesz coraz lepiej. Okej. No to cóż, szybko wracam do domku, mam kubki, zrobimy sobie... Co sobie zrobimy? O! To taki teleport jest. Też bardzo ciekawie zrobili z tym teleportem, ale... O kurde! O kurde! To mi dopiero teleport! To mi teleport! To ci dopiero teleport. Ale okej, chodźcie szybko do domku, nie chcę mi się robić kolejnej pochodni. No myślę wejście jakby co. Ale jest jeszcze głodny, o kurde, ziomek już jest głodny. Marchewki dużo dają, ale zgniją mniej. Co to jest trawka? Okej, szybko dawaj, dajemy, dajemy, ciśniemy, ciśniemy, kochani, ciśniemy do domku, szybko. <gasps> O nie! Rozum nas spadł bardzo nisko. O kurde, o kurde, ziomeczki, teraz jest... O kurde, pająki, jest bardzo ciekawie. Zgłaszam zgon, bo tak. O kurde, ja cię pitole, ja cię babciu pitole. Szybko musimy uciekać, nie wiem co to jest, ale trudno, uciekamy to. Jakby teraz mi jeszcze pasła taka roślinka, to by był kompletnie zgon. Kurde, zbierać to? Nie, trudno, nie będę zbierał. O, co to jest? Widzicie tutaj po lewo. Ja to sobie zbieram potem. Teraz ciśniemy do domku. Ja potrzebuję ja coś wynaleźć. Ja pitole. Ciśniemy. Kochani, ciśniemy porządnie. Musimy wynaleźć sobie byle co, kochani, byle co, oby tylko nam starczyło na... No tutaj. Żeby nam tylko podnieść ten rozum. Jezu, ale się wszystko telepie dookoła. Jeszcze jak to było naprawdę w mojej głowie. O Jezu, ale to jest uczucie. Szybko chodź, Wander. O, świetnie. Tym niepotrzebnym możemy. Okej. Wynajdź cokolwiek. O właśnie. Speedy. Speedy właśnie, ja zawsze robię sobie Speedy. Prototyp. Musimy wynaleźć prototyp. Czekaj. Okej. Jakiś prototyp czegoś. Tu możemy prototyp wynaleźć. O Jezusie. Patrzcie, jak patrzy. Błagam, podnieś mi trochę. Przydałoby się zrobić ten śpiwór. Jedna lina. O, ziomki, to jest dobre. Śpiwór podnosi nam rozum, ale obniża głód. Śpiwór. Kurde, nie mam miejsca już prawie. Śpiwór to właśnie podwyża nam rozum, a obniża głód niestety, więc coś za coś właściwie. Jak tam nasz rozum? Come on.
Rozum podskoczył, to jest okej, tylko że właśnie mało nam teraz... Z głodem. Cienko z głodem, cienko, nie powiem. I właśnie takie przesmażone nam nasionka praktycznie są nam do niczego potrzebne, więc uwierzcie mi, nie warto ich smażyć. Okej, mam jeszcze jedną kubkę, więc chyba tam sobie nawożę, bo nawożę tamto. I właściwie muszę coś oddać niepotrzebnego do... Do chestu, czyli do skrzynki. Dawaj, dawaj, dawaj! Okej, jeszcze marchewkę sobie podesmaż. Okej. A to zrobimy nie bez powodu, gdyż właśnie z takiego możemy sobie zaznaczyć nasz teren właściwie. Żeby było wiadomo, że tutaj jest coś innego, że tu mieszkamy my. Czyli... Jeszcze jeden newsik, słuchajcie. Ten gościu nazywa się William. Tak, smutne. A tak naprawdę nazywa się Wilson, więc naprawdę bardzo mała różnica. Praktycznie minimalna. Naprawdę bardzo mała pomyłka. Jak to odkryłem, powiem wam w kolejnych odcinkach, gdyż nie warto spoilerować. Ale okej, zaznaczę sobie moje terytorium. Sweet. Podnieśmy sobie też ten torf, gdyż nie warto, żeby on tak sobie brzydko leżał. Wsadzę go od razu do skrzynki i teraz pójdę sobie po... Jak widzicie, jak skoczył mi już rozum, to się wszystko i tak nie tyle lepiej na szczęście. I cóż, skoczę, oddam sobie do skrzynki te rzeczy i skoczę sobie po kamyki. Tak, to nie wiem, do czego jeszcze służy. Tu mamy ten torf. No, nasionka też nam jest to potrzebne, znaczy nie nasionka, roślinki. To damy do ogniska. Gdyż ja chcę zrobić z tego ten obramowanie, znaczy wiecie. Wiecie, o co mi chodzi. Dookoła z drewnianych albo z kamiennych, gdyż właściwie ostatnio drewniane spaliło mi ogniste wilki. <laughs> Tak, ogniste wilki, słodko, są w tej grze ogniste wilki. Ale okej. Idź, o, nasionka zostawi, sweet. Idźmy sobie po te właśnie... Czekajcie, gdzie jest bliżej? Tutaj czy tutaj? Nie no, wiecie sobie przejdę jak na górę. Tylko że tam jest ten potwór, więc chyba wolę jednak w dół. Mam jeszcze kilof, 91%, sweet. O, królik. O, królik. Królik to się naprawdę dobre źródło pożywienia. No. Tam był jeszcze jakiś, ale uciekł chyba. No chyba uciekł niestety. Więc tak, trawkę mam na szczęście, bo u świnek jest naprawdę bardzo dużo trawki. Czyli to jest plus, to jest duży plus. Ale gorzej z gałązkami właśnie. Zawsze mam problem z gałązkami. Nasionka są zawsze przydatne. I kwiatków ja na razie nie zbieram, gdyż nie ma potrzeby, żeby one się po prostu, wiecie, marnowały bez... No, potem pozbieram.
O, sweet. Gdyż w ogóle, jak wiecie, teraz się nie marnuje, jak wezmę do ekwipunku, zaczął się marnować. I co... O, tutaj też są kamień. Co te drogi są, to znaczy, to ja kompletnie nie mam pojęcia. Okej. I Jesus Christ, nagrywamy 15 minut, rozumiecie to? Ogólnie bym już kończył, ale wiem, że lubicie tą serię, więc ja sobie jednak trochę tak przedłużę. <laughs> Okej, pozbieraj każdy kamień, pozbieraj też marchewki. O, dużo marchewek, o, dobrze! O, kochani, to bardzo dobrze. I wiecie, co by było jeszcze genialne? Jeżeli na tej sawannie byłyby bawoły, to ja bym się już po prostu popłakał ze szczęścia. Na żywo, na arenie bym się popłakał ze szczęścia, naprawdę. Ale uwierzcie mi, takiego szczęścia to raczej wandery nie mają. <laughs> Wandery, Jezus Maria, ale ktoś chyba się ze mnie pośmiał. Ale mi przydałoby się właśnie nazbierać co najmniej 6 złota. Na te właśnie Alchemy Engine, który też nam pozwala wynająć inne craftingi. Wynająć, Jezu, stworzyć inne rzeczy. No i okej, ostatnia marcheweczka. No, sweetaśnie. Jak chyba sawanna będzie jednak taka naprawdę bardzo malutka, więc wątpię, czy tam były bawoły. O, jeszcze inna marchewka, sweetaśnie. Marchewki warto podnosić zawsze. To jest królik, ale za blisko nor, więc chyba nie warto próbować go zabić. Właśnie z takich ptaszków też dropi jedzonko. Tylko że potrzebny jest mi do tego, żeby zabić ptaszka bumerang. Tak, już wiem. Potrzebny jest do ptaszków bumerang, który... Cóż, też skraftować. Nie wiem, czy potrzebny jest do bumerangu. Oj, coś chyba popsułem. <laughs> Czy do bumerangu jest potrzebny... A, nie mam teraz ten. Nie wiem, czy do bumerangu są potrzebne, wiecie, Alchemy Engine, ale wolę sobie go zrobić, mieć przygotowanego. Gdyż potrzebny jest chyba do lodówki właśnie, a lodówka to wiecie, że się jedzenie nie marnuje. I jeszcze do właśnie tego grilla, który też się przyda, gdyż największym właściwie problemem w tej jedzeniu jest głód. O kurde, kolejna dziura. Jeżeli ta dziura będzie też taka sama jak poprzednia, no to ja dziękuję, panie dzieju. To moje szczęście będzie, kurde. O, dobra, ale zaryzykuję, gdyż warto zobaczyć, co tam jest. Hop siup! 4 baba 8. Never mind. Tu są te pszczoły, tak? A tutaj są kamienie. No to okej. Pokopię sobie, a jeżeli tu będzie już połowa wieczoru, będę sobie wracał jednak do domku. Nie, kamieni chyba nie warto zbierać, gdyż mi chodzi głównie o złoto. Więc ja szukam złoto. Czy poszukam kamyczki, żeby zdobyć... O, właśnie złoto. Mam już 4. Sweet. A tutaj jest pokazane, czy... Tego potrzebny jest charcoal, czyli węgiel drzewny. Ale węgiel drzewny też się zdobędzie niedługo. I teraz właśnie nie chodzi mi o różne takie materiały kamienne, tylko że po prostu chodzi mi o złoto, błagam, jeszcze jedno złoto i będziemy zwijać się.
No już połowa dnia, ale jakby co mam pochodnie. Więc spróbuję. A czym się różnią te kamienie, to jeszcze nie wiem. O, jest złoto. Ziomki zwie... O, słyszę osy. O nie. Ziomeczki. Kocham was. I chyba tym miłym gestem będziemy kończyć ten odcinek. Powiem wam, że ten odcinek był naprawdę szczęśliwy. Czekajcie, jak to teraz tak. O, blisko nad mamy. Ten odcinek był dla mnie naprawdę bardzo szczęśliwy. Mamy dożywotni zapas kubki, rozumiecie to? Jeżeli można to tak oczywiście nazwać i bez skojarzeń, proszę was. Ale ja jestem szczęśliwy. Mamy zapas... Wiesz czego? O Jezusie. <laughs> Ale jestem szczęśliwy. I tutaj się przydaje jakoś tam zmienić ten podkład, tylko jeszcze nie wiem jak. Znaczy nie wiem na jaki. No i skończyło się nam drewienko. Ja się chyba jeszcze prześpię, bo jak widzicie mam tylko 90 ileś tam. Wiecie czego. Gdzie to? O, tutaj jest sweet. I dobranoc. 19 minut, 20 minut nagrywamy, kochani, kończymy już bez zbędnych popierdółek, popiołdółek. Jem i się z wami żegnam, więc mój VanderPlacek. Kurde, mało mi to daje. Jak widzicie, rozum jeszcze jest mało, więc trzeba by coś się O, już. Ja się na mózg chyba patrzyłem. Więc cóż, mój VanderPlacek i do kolejnego odcinka. W tym odcinku udało nam się zdobyć dożywotni zapas. A never mind, wiecie, o co mi chodzi, więc mój VanderPlacek, siemka, kochani.